Ja bym prosił tylko żonę, żeby na szkła uważała, bo jak ta da głos, to może wszystko po prostu szlag trafić tam z tyłu. Więc tak, aria jest absolutnie nowa, została napisana w ubiegłym tygodniu, dlatego przepraszamy za ewentualne pomyłki. Artysta zasiadający przy klawiszach też właściwie poznał ją dopiero dzisiaj, ale zrobimy, co się da. Żeby wprowadzić Państwa w temat, aria dzieje się przed sądem i ma wymiar bardzo świąteczny. Ja bym prosił artystę, żeby zagrał.
Mamma mia, proszę sądu, niech nim zajmie się Temida. Chciał mnie zmusić do nierządu, bo to killer jest i gnida. Najpierw za mną się uganiał, potem złapał tępą żerdź i tą żerdzią bez pytania męża zabił mi na śmierć.
Ja jej chłopa nie uśmiercał, coś jej się pomieszało. Ona w piersi nie ma serca, choć posiada pierś niemałą. Dobre imię mi bezcześci oraz moją męską płeć. Toż to w pale się nie mieści, by tak w żywe oczy ujrzeć.
Mamma mia, mamma mia, miałam chłopa i po chłopie, chociażem piękna jak lilia, kto mi działkę teraz skopie? Kto ukocha, kto przytuli, kto użyje słodkich słów i jak spałował, to niech boli ten producent damskich wdów.
Mamma mia, ona bredzi, ja niewinny jestem raczej. Chodzę w piątki do spowiedzi, czasem rzucę też na tacę. Służę do mszy, proszę sądu i zaznaczyć chciałem, że mam kontakty z członkiem rządu, więc nierządem brzydzę się.
Wszyscy dobrze wiedzą w mieście, że nosiciel męskich spodni, on podnieca się cieleśnie oraz zdolny jest do zbrodni. Tylko czeka na okazję, by ofierze zadać ból. Trzeba ukarać go jak Azję, co na filmie w jednej z ról.
Obcy chciał mi nie potrzeba, jak mnie czasem coś zaswędzi, to nie muszę iść na lewo, bo mam żonę, proszę sędzi. Ona zupy mi nawarzy, poda kawę oraz keks. Mam na dowód kalendarzyk, że raz w roku z żoną seks.
Pedicure, Kiedyś byłam w lesie na spacerze z moim kotem. On to w trampkach oraz w dresie się zaczaił na mą cnotę. Kominiarkę miał na twarzy i na łapach ciemny, nie ciemny, mokry pot, mokry pot. Mnie przed dramem kot obronił, bo obronny to jest kot.
To jest żadna tajemnica, że ja w lesie bywam czasem. Jak się wkurzę, to zazwyczaj miewam kontakt bliski z lasem. Gdy po stresie mnie poniesie, to wśród buków oraz lip se pobiegam w dresie w lesie, w kominiarce heja sip.
Ja po prostu podejrzewam, że on diabłu duszę sprzedał, potem urwał gałąź z drzewa, sprał nią męża, bo mu nie dał. Rozbiegane ma on oczy, on powinien łykać brom. Pewnie w domu on się zboczył, bo na zboczu on ma dom. Dryń, dryń.
Cóż to dzwoni?
Dryń, dryń.
Ja ten hałas
Dryń, dryń.
chyba gdzieś już raz słyszałem.
Dryń, dryń.
Może owce
Dryń, dryń.
gdzieś się pasą.
Dryń, dryń. To telefon ciemna maso.
Niech wysoki sąd wybaczy, ale dzwoni mnie komórka. Miał zadzwonić ważny Jurek. Ten telefon jest od Jurka. Czego? Mhm. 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 Panie sędzio, sprawa prosta, mam ze źródła pewny przeciek, że to Putin wydał rozkaz, a oprawca był w berecie. Coś pitoli się po wódce, trzeba ją w kajdany skuć, bo powódka jest po wódce, ma delirium i ją czuć.
My Mamma mia, toż ten wandal coś mu przecież na sumieniu. Niech mu sędzia wlepi mandat z dożywocim w zawieszeniu. Tak nie można szargać damą, to jest nie w Afryce kraj. Może urlop w Guantanamo, bo nie robił z damy jaj.
Popierdzieliła zawsze w tym miejscu! Ta niewiasta wciąż nie trybi, jej się coś i popieprzyło. Murowane mam alibi i mnie wcale tam nie było. Bo w tym czasie, kiedy Denat swój ostatni wydał dech, ja gdzieś z inną lafiryndą w łóżku popełniałem grzech.
Gałgan plącze się w zeznania, niech mu sędzia nic nie wierzy. Trzeba w dyby zakuć drania, by nie zepsuł nam młodzieży. Nie przyznaje się do winy, nie przestaje głupio pleść. Ciągle robi głupie miny, obrażając damską cześć.
Mamma mia, mamma mia,
Dajcie kija! To mu zębów powybijam!
mamma mia,
To mu okno powybijam tam, no!
mamma mia.
Mamma mia!
Ależ mija, niech tym kijem nie wywija, bo mi oczy powybija, mamma mia. Finał. Coś przydługa nasza aria. Już po ósmej, Jezus Maria, choinkę trzeba ubrać. Trzeba wypatroszyć karpia.
I odświętną kieckę wzuć!
Coś przydługa nasza aria.
To się przyznaj i ją skróć! Może dam już sobie spokój? Nie, nic do świąt tu już nie wskuram. Popróbuję w nowym roku, może jemu zmięknie rura.
Idą święta, idą święta, więc wypada schować kły. Miną święta, a po świętach znów weźmiemy się za łuby.
<laughs>